Siema, z tej strony LAION, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nową aktualizację, która weszła do Fortnite'a. No i w niej zmieniło się naprawdę wiele rzeczy, ponieważ dużo zmian na mapie, nowe NPC-ty, jakieś nowe wyzwania również są oraz do sklepu powoli wracają skiny wakacyjne, więc w sumie to spoko. No i co? Możecie zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. A, i jeszcze jedna rzecz. Nowe skiny, w sensie nowe edycje do skinów w karnecie bojowym za dodatkowy poziom. Fajne, fajne. Oczywiście są też takie srebrne. Dlaczego one mi się nie wczytują? O. Niebieskie takie. Oraz złote. I chyba najlepsze edycje są właśnie te niebieskie moim zdaniem. No ale co? Lecimy do gry. To jest chyba w ogóle statek Vadera. No i on spada na mapę w różnych grach, w różne miejsca. No i ja teraz tam lecę, bo oczywiście z tego statku wysiada boss Vadera i są też tam chyba pomagierzy, czyli szturmowcy. No i oczywiście mityczna broń to jest miecz świetlny Vadera i jak widać, no już większość osób wie, że właśnie tam jest mityk, bo tutaj leci jakiś pół serwera, więc szansa na zdobycie tej broni nie będzie za wielka, ale mam nadzieję mimo wszystko, że się uda. Dobra, jakąś broń powinienem... Nie, to nie jest broń. No to super. Dajcie jakąś broń, szybko. Chciałbym przetestować tego nowego mityka. Już słyszę ten mieczyk stąd. Już Vader jest tam obijany. Ale mam nadzieję, że później pokonam osobę, która będzie miała tego mityka. Aha, że on takie skoki ma? Nie, on odbija strzały w ogóle. Ale to w sumie normalne, bo miecze świetlne odbijają. A gdy rzucam miecz, to jest dobra okazja na pokonanie go. No ale też gdy ja go wtedy atakuję, jest dobra okazja na pokonanie mnie.
No nie wierzę, no z tyłu mnie zaatakował. Dobra, to ja po prostu spróbuję zdobyć poza nagraniem i po prostu przetestujemy w kolejnej grze, jeśli uda mi się zdobyć. To lecę do kolejnej gry i mam nadzieję, że nie poleci po raz kolejny tam pół serwera. A więc co? Udało mi się zdobyć mityczny miecz świetlny Dartha Vadera. No a poza tym to wróciły do gry również blastery, więc fajnie. No i teraz, jak działa miecz? Wali się normalnie. Celowanie też jest. Chwila. Oczywiście uniki są. Ale jak się zrobi blok i R2, to się rzuca mieczem. Ale kozacko. Czy my jakby mamy kierunek, w który wraca? Kierujemy nim? Nie wiem właśnie. Na hita rozwala drzewo. Okej, więc pierwsza zmiana to właśnie jest nowy boss. I teraz lecimy sobie może tutaj. Zobaczymy, co tutaj się zmieniło. Więc go. A więc ja już jestem na tej miejscówce, no i nie widzę zmian za bardzo. Nie wiem za bardzo, gdzie je szukać. Wiem, że są tutaj typy, ale na przykład nie widzę tutaj Indiana Jonesa, ani żadnej innej zmiany. Przed chwilą tu był typ, więc może pokonał, nie wiem. No dobra, może się nic nie zmieniło, a może wrócę tutaj pod koniec odcinka i zobaczymy, czy faktycznie się coś dużego tutaj zmieniło. Jeszcze tutaj typ jest na przetestowanie miecza. No weź ten miecz zjedz. On bardzo smaczny, spróbuj sobie. Dobra, to tego. Nie no, ale ten ogarnia, no to tak się nie da, dobra. Lecimy do kolejnej zmiany. A więc ja już lecę busem bojowym i polecimy chyba sobie na kolejną nową miejscówkę. Jeszcze nie wiem, jak ona się nazywa, ale to kiedyś był tartak, gdzie było mega dużo drewna. Nie wiem, jak jest teraz, no ale sprawdźmy. Ja już wiem, co to jest. Tutaj jest nowa miejscówka, przypominająca Miasteczko z wykrzywionych wież dawno, albo... Nie, to przypomina... Nie pamiętam, jak ta miejscówka się nazywa. No taka farma była w sezonie... w rozdziale drugim. Zgubne ziemi, czy coś takiego chyba? Nie wiem, ale o tyle ciekawa jest ta miejscówka, że wiem, że co grę zmienia się jakby jej wygląd. Teraz jest na przykład farmą, a w kolejnej grze może być na przykład z elementami Koloseum. Więc spoko, a jeszcze w kolejnej może być na przykład z częściami wykrzywionego miasteczka, takiego kowbojskiego chyba, które było w rozdziale drugim też, albo pierwszym. Nie, pierwszym było. Więc w sumie spoko, takie stare miejscówki powracają. Ojej. Staję tam granaty. No dobra. To lecimy do kolejnej zmiany. A więc kolejna zmiana jest w Maślanej Stodole. Ja już wiem, jaka tam jest zmiana. I powiem wam, że nie jest ona za duża, bo po prostu rośnie tam takie drzewko, jakie rosnęło na tartaku, więc pewnie będzie druga taka miejscówka, która się zamienia, jak ta, którą pokazałem wam przed chwilą. Po prostu tutaj rośnie takie małe drzewo, tutaj idealnie. No więc to tak naprawdę cała zmiana. Nie ma tutaj tak za bardzo wiele zmian, no bo tylko takie drzewko. No ale co, pewnie w późniejszej części tego sezonu rozkwitnie to drzewko. No i co? Teraz jeszcze raz pójdę zobaczyć do tego miejsca, a później wracamy do jeszcze jednej miejscówki, która się zmieniła i pokażę wam jeszcze jeden nowy item. No a niestety NPC-ów wam lokacji nie pokażę, bo sam nie wiem, gdzie one są, więc tak trochę słabo. No ale zostały nam jeszcze dwie zmiany, może trzy, jeśli w ogóle w tej świątyni się cokolwiek zmieniło. No ja tą miejscówkę miałem wcześniej odkrytą, więc całą mapę miałem odkrytą, więc powinno się coś teoretycznie zmienić, ale czy się zmieniło? A nie, przepraszam, jeszcze... Dobra, nie mówię, ile jeszcze jest rzeczy do pokazania, ale jednak jeszcze coś jest do pokazania. Zapomniałem. Więc co, lecimy na tą świątynię, a później na jeszcze jedną miejscówkę. A później na jeszcze jedną. No. Więc co, nie przedłużam i szybkie cięcie i jesteśmy w świątyni.
A więc ja znowu jestem na tej miejscówce. No i zobaczmy, czy coś tutaj mamy. Słyszę kroki, ale to chyba normalnego gracza, no. No nie widzę tutaj żadnych zmian. W sensie... No wygląda tak, jak przedtem. Więc nie mam tak naprawdę bladego pojęcia, o co z tym chodzi, więc no. Lecimy do kolejnej zmiany. I żeby wam potwierdzić, to teraz na tej miejscówce jest statek. Ale kozacko. A więc kolejną zmianą na mapie jest, że trocinowy tartak przeniósł się we właśnie to miejsce. No i niestety ktoś mnie wyprzedził. No ale co? To nie wszystko, bo na tej miejscówce znajduje się również nowy item. Dokładniej tutaj. Czyli taki item, który był przedstawiany na trailerze. I po prostu on rozwala ściany takim jakby no wiadomo, o co chodzi. O, i w ogóle tutaj się przeniósł ten NPC. Więc w sumie całkiem spoko to jest. Spróbujemy tym pokonać typa, jeśli w ogóle się da. Chyba się nie da. No ale nie wiem, dobra. Więc to jest kolejna zmiana i lecimy do już ostatniej w tym odcinku zmiany, która w tej aktualizacji się ukazała. A ostatnią nową zmianą jest to, że na Tiltedach już zaczyna się budować nowy budynek. No i to byłby już koniec tego odcinka. Możecie napisać, jak wam się nowa aktualizacja podoba, zostawić suba, łapkę. No i co? Ja lecę. Siema!